W momencie, gdy człowiek jest w radości i w lekkości, znika dla Matrixa. Matrix widzi tylko tych i jest w stanie kontrolować i ćwiczyć tych, co są w lęku, w strachu, w poczuciu winy, w utracie godności, w jakiejś żałości. Tych on ćwiczy, bo on tych musi ćwiczyć. Natomiast jak ktoś jest w radości, w błogości, to znika. Jest dla Matrixa i dla funkcjonariuszy Matrixa niewidzialny. Pamiętajcie, że wy w każdej chwili możecie wskoczyć na taki poziom niewidzialny, natomiast jak tylko przeniesiecie swoją uwagę na coś matrixowego i zasilicie to lękiem, natychmiast pojawiacie się jako widzialni w tej przestrzeni i wtedy on już ma na was wpływ i może gdzieś tam was złapać, za ucho pokręcić, potarmosić, jakimś mandatem może gdzieś tam pokarać. Natomiast chodzi o to, żeby nie kupować strachu, nie kupować lęku. Ten wirus w koronie, ten egregor, tak jak każdy egregor, tak jak Matrix, to wszystko może nam służyć, a może nas ograniczać.